Siemaneczko. Dzisiaj film głównie dla moich klientów, którzy albo kupią wtyczkę w sklepie W P Ziomka, albo potrzebują mi dać dostęp. Ale jeśli Ty musisz komuś dać dostęp i chcesz to zrobić w bezpieczny sposób, to myślę, że ten film też będzie dla Ciebie. Pokażę dwa sposoby, jak dać komuś dostęp do WordPressa, żeby coś tam zmienił, zainstalował. W momencie, gdy korzystamy z czyjejś pomocy, jest to potrzebne. Znaczy oczywiście możesz dawać dostępy na różnym poziomie, ktoś może być redaktorem i tak dalej. Dzisiaj mówimy o po prostu dostępie dla admina. Powiem Ci, o czym musisz pamiętać przy dawaniu tego dostępu. No i tak jak mówiłem, dwa sposoby. Pierwszy tradycyjny, drugi trochę niekonwencjonalny, więc myślę, że możemy przejść do konkretów. Jesteśmy na mojej W P Ziomkowej stronie, na której są aktualizacje do zrobienia. A to jest mój pomysł na następny film. Będę robił aktualizację. A ja chcę dodać użytkowników, więc dodaję nowego. Tutaj zjeżdżamy sobie na dół, użytkownicy, dodaj nowego. Nazwa użytkownika, najlepiej, żeby to nie był użytkownik admin ze względów bezpieczeństwa, więc sobie wpiszemy jakiś nietypowy W P ziom sześćdziesiąt dziewięć, nie wiem, czy to jest nietypowy. No i teraz mail, na który ma przyjść najlepiej link do resetowania hasła, więc ja sobie założyłem takiego. No i tutaj resztę nie musimy uzupełniać, możemy to zostawić tak jak jest. W momencie, gdy ktoś ma tylko na chwilę coś nam naprawić, to nie ma takiej potrzeby. Tutaj język, to jest ważne, jak dajesz komuś dostęp. Ja czasem dawałem komuś dostęp do jakiejś strony z zagranicy i zapomniałem zmienić na angielski. <laughs> No, ale sobie poradzili chłopaki za każdym razem. Wyślij nowego, nowemu użytkownikowi e-maila o jego koncie, więc tutaj bez względu na to, co ustawimy, to nie musimy tego pamiętać, z tego względu, że ja będę mógł sobie ustawić hasło, tylko tutaj musimy koniecznie zmienić na administrator, tak? No bo chcemy, żeby ten użytkownik miał pełne prawo do działania na witrynie i klikamy tylko po prostu utwórz użytkownika. Ok, no jestem ja i jest W P ziom sześćdziesiąt dziewięć, więc ja teraz się wyloguję, żeby mi się nic nie popsuło. Ok, wylogowałem się, tutaj powinienem dostać maila. Dostałem szczegóły danych do logowania i widzicie, tu nie ma hasła, tylko jest po prostu nazwa użytkownika W P ziom i żeby ustawić hasło, to muszę sobie tutaj kliknąć, więc to nie ma znaczenia, jakie tam jest hasło wpisane tak naprawdę. Klikam, no i jeśli dacie komuś dostęp do panelu, to na tym wasza rola się kończy, że tworzycie takiego użytkownika. Ja tutaj sobie mam takie hasło, mogę je skopiować w razie W, zapisz hasło. No i to hasło jest w miarę trudne, jestem.
No i loguję się i po prostu mam dostęp do strony. No i tyle, wszystko przebiegło prawidłowo, więc już Ciebie to nie interesuje, no bo to ja w przypadku, gdy jesteś moją klientką lub klientem, no to ja to robię. Dalej sobie działam na Twojej stronie, ale musisz pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy. Ja to swoim klientom przypominam po skończonej pracy, natomiast nie każdy tak robi i widzę czasem naprawdę masę dostępów, a to jest niebezpieczne, bo jeśli ktoś skończy pracować na Twojej stronie, to musi po prostu mieć zabrany dostęp ze względów bezpieczeństwa. Nie dlatego, że ktoś będzie miał złe intencje i nie wiem, za dwa miesiące włamie się na stronę, tylko dlatego, że nie wiem, będzie miał komputer zawirusowany, albo jemu się ktoś gdzieś włamie, no i przejmie wszystkie hasła, albo jakieś loginy, albo gdzieś tam coś tam. Ze względu bezpieczeństwa mają po prostu mieć dostęp użytkownicy, którzy tylko korzystają z danej witryny. Ok, drugi sposób, w którym właśnie nie musisz tego pamiętać i musisz zainstalować tylko jedną wtyczkę, która nazywa się Temporary Login. Już Ci pokazuję, jak to działa. Ok, mamy Temporary Login. No i tutaj nie potrzebujemy również generować żadnego hasła, ani ktoś sobie nie generuje żadnego hasła, ale jeszcze jest jedna bardzo ważna rzecz, czyli zabieramy dostęp po upływie określonego czasu, więc w momencie dawania tego możemy o tym już zapomnieć. W momencie dawania dostępu mam tu na myśli. Już Ci pokazuję, jak to działa. Włączamy sobie wtyczkę, no i mamy. I teraz tak. Aha, usunę jeszcze siebie na tym mailu. Ja w międzyczasie się przelogowałem, że teraz jestem z powrotem W P ziomkiem, a nie W P ziomkiem sześćdziesiąt dziewięć, no bo siebie nie mogę usunąć, nie? Więc bym nie mógł tego użytkownika usunąć, natomiast Ty będziesz logować się na swoje konto, więc mnie możesz usunąć, czy też kogoś, komu dałaś, dałaś dostęp do WordPressa. Klikamy usuń. Tu nie ma to znaczenia żadnego. Możemy całą treść przypisać do kogoś innego. To w momencie na przykład, gdy ktoś tworzy wpisy, no nie wiem, wpisa, jakiś redaktor dziesięć wpisów blogowych stworzył i podpisał się, to możemy przenieść do innego redaktora albo do innego użytkownika. No i mam teraz tego jednego użytkownika. Przełączam się z powrotem na kartę wtyczki. Ona się pojawiła, ta wtyczka w użytkownicy i tutaj mm, chwilowe dostępy, tak można to przetłumaczyć w sumie. No i co tutaj mamy? Czy mamy coś ważnego w ustawieniach, co musimy wiedzieć? Dostępne role, no to wiadomix. No i tutaj, kiedy kończy się czas ważności jakby tego konta, ale to wszystko jest domyślnie i można też ustawić po prostu osobno dla każdego konta. Tutaj mamy po godzinie, trzy godziny, trzy dni, jeden dzień, jeden miesiąc, także jest tego dosyć sporo. I teraz ważna rzecz, To będziemy mogli też zaraz ustawić. Czy w momencie, gdy kliknie, czyli after access, w momencie, gdy otrzymał dostęp, ma za zacząć być czas liczony, czy w momencie, gdy my wygenerujemy tego użytkownika, nie? E, oczywiście można sobie zaznaczyć i warto, żeby usunąć e, wszystko po odinstalowaniu, czyli głównie chodzi o bazę danych, nie? OK. I wtedy e, po odinstalowaniu wtyczki, bo musisz wiedzieć, że nie zawsze tak jest, e, usuwają się tabele z bazy danych po prostu. No i tutaj już nie ma nic interesującego, bo jest info o systemie i inne wtyczki tych twórców, więc my tworzymy po prostu nowego użytkownika. Tu nie ma to znaczenia, nie ma gwiazdki, więc to nie musi być. Gdzie ma być zalogowany po tym, jak sobie kliknie, to też nie ma dużego znaczenia, może być w dashboardzie. No i teraz bardzo ważna rzecz, kiedy to się kończy, mamy tutaj tak samo jak w domyślnych, plus jeszcze custom date. No i tutaj możemy po prostu wybrać datę. Ja na przykład to jest u mnie jutro. OK. No i tutaj, jeśli ta data minie, to zabiera się dostęp. Ja mogę sobie na przykład zrobić, nie ma to znaczenia, bo i tak, i tak nie będziemy tego sprawdzali, to na pewno zadziała. Więc klikamy Submit i się kończy po jednej godzinie, odkąd kliknę. I tu fajna rzecz, że możemy zobaczyć, czy ten użytkownik się zalogował już. No i teraz tak, możemy skopiować i wysłać to w mailu, albo możemy tutaj kliknąć wyślij mail i wtedy nam się otworzy po prostu program pocztowy. Tutaj mamy również możliwość skopiowania tego, co pojawiło się tu u góry, więc ja otworzę sobie przeglądarkę po prostu w trybie incognito, gdzie nie jestem zalogowany, żeby być zalogowany na dwóch kontach. Ok, wklejam sobie link. No jestem w kokpicie. To, co się pojawiło, to tutaj, że mam chwilowy dostęp po prostu. No i mogę sobie wszystko zmieniać na prawach administratora. Sobie tutaj mam dostęp do każdej części witryny, no bo jestem administratorem. No a zobaczmy, co się dzieje z perspektywy użytkownika, który dał właśnie dostęp. Odświeżam sobie tę podstronę. Ok, mamy, że się zalogowałem trzydzieści sekund temu. Jeden raz użyłem tego linku, pozostało mi sześćdziesiąt minut. No i bardzo fajną rzecz widzimy. I można też zobaczyć, kiedy ja kliknąłem w ten link i kiedy zacząłem pracę na stronie. Oczywiście, jeśli masz jakieś pytania, to śmiało pytaj w komentarzu pod tym filmem, albo jeśli jesteśmy w kontakcie mailowym, bo po zakupie to jesteśmy, no to pisz do mnie śmiało maila. Widzimy się w kolejnych filmach. Jeśli przybyłeś tutaj, przybyszu z YouTube, to koniecznie zmień przycisk z czerwonego na szary i subskrybuj. No i wszystkiego dobrego, miłego, hejka.